Cześć, to Kasia Puzyńska, pisarka, baba z lasu i opowiadaczka. W pierwszym sezonie mojego podcastu mogliście posłuchać trochę o true crime i być może właśnie w ten sposób tutaj trafiliście. W drugim sezonie chciałabym Wam pokazać coś innego, coś dla mnie bardzo ważnego, a mianowicie wierzenia naszych słowiańskich przodków. To jest temat, który mnie bardzo interesuje i wydaje mi się, że ciągle mówi się o nim dość mało, mimo że ta słowiańska mitologia i słowiańskie wierzenia naprawdę są bardzo bogate i bardzo ciekawe. Także zapraszam Was do tej podróży razem ze mną. Zanim poddamy się zupełnie jesieni, przypomnijcie sobie, jak to jest poczuć zapach rozgrzanego zboża podczas spaceru wśród pól i ten delikatny, ciepły letni wiatr na twarzy. Ale jeśli mieszkało się na dawnej Słowiańszczyźnie, przechadzka po polach czy też praca na polu mogła być bardzo niebezpieczna. Dzisiaj powiem Wam o demonach polnych. Co mogło tam na nas czyhać? Po pierwsze południca. Był to bardzo groźny demon. Nazywano ją różnie. Czasem właśnie południcą, czasem żytnią, czasem żytnicą, czasem babą o żelaznych zębach, a czasem przypołudnicą. Bywało też, że nosiła miano po prostu polnej diablicy. Zdarzało jej się przechadzać po polach podśpiewując albo odpoczywać wśród łanów zbóż. Bardzo lubiła wygrzewać się w południowym słońcu. Miała postać pięknej kobiety ubranej w białą, lnianą sukienkę. Jej oczy miały chabrowy kolor, a włosy były złote jak zboże. Była to jednak jedynie ułuda. Takim urokiem mamiła swoje ofiary, bo pod tą maską kryła się przerażająca starucha, z zielskiem zamiast włosów i czerwonymi oczami, a czasem zamiast głowy miała po prostu gołą czaszkę, za to z żelaznymi zębami. W niektórych regionach towarzyszyły jej czasem czarne psy, którymi szczuła swoje ofiary. Potrafiła też przybrać formę powietrznego wiru, kiedy więc zboże falowało, trzeba było bardzo uważać. Atakowała żniwiarzy, którzy ośmielili się pracować w polu, kiedy słońce prażyło. Swoje ofiary najczęściej zabijała sierpem, choć czasem zadowalała się jedynie doprowadzeniem ich do omdlenia albo, kiedy była w dobrym nastroju, jedynie do zawrotów głowy. Powodowała też oparzenia, a czasem podduszała ofiarę. Kiedy była w nastroju do figli, łaskotała swoją ofiarę aż do granic jej możliwości. Południce zajmowały się też porywaniem dzieci. Kiedy już jakaś dopadła takie dziecko, pakowała je do worka, który zawsze nosiła na plecach. Zdarzało się, że zakopywała takie dziecko żywcem, a czasem pożerała. Wszystkie dzieci, które nie pilnowały się swoich rodziców, były więc w niebezpieczeństwie. Wiele słowiańskich i nie tylko demonów lubowało się w zagadkach i nie inaczej było z południcami. Zadawały podchwytliwe pytania i jeśli nie znało się odpowiedzi na taką zagadkę, wówczas karały one śmiercią. Mówiło się, że południce powstawały z duszy kobiet, które umarły niedługo po swoim zamążpójściu albo tuż przed nim. Inni twierdzili, że zmieniały się w nie szczególnie złośliwe i złe za życia kobiety. Można było się przed nimi chronić za pomocą wody święconej, albo po prostu unikało się chodzenia w pole w najgorętsze godziny dnia. W miesiącach zimowych południce opuszczały nasz świat, zakopywały się w ziemi, żeby przeczekać mrozy i zapadały w długi sen. Bywało jednak, że któraś z nich obudziła się zimą z takiego snu i potrafiła wtedy wygrzebać się z ziemi i wyjść na pola. Była równie niebezpieczna co latem. Szczerzyła swoje przerażające zęby i zagryzała ludzi, a czasami wyprowadzała swoje ofiary w szczególnie głęboki śnieg i zabijała je tam. Odmianą południcy była wieczornica, która zachowywała się niemal tak samo jak jej kuzynka, ale na pola wychodziła dopiero kiedy zachodziło słońce. Na polach można było spotkać jeszcze inne demony, między innymi polewika. Czasem zwano go polowym, czasem polowym czartem. Chętnie przechadzał się po miedzach, zwłaszcza kiedy słońce chyliło się już ku zachodowi. Czasem też w samo południe jak południca. Z daleka wyglądał jak niewysoki, ogorzały od pracy na roli mężczyzna. Z bliska jednak można było dostrzec, że jego broda i włosy składają się z kłosów zbóż. W przeciwieństwie do południcy, która stanowiła dla ludzi jedynie niebezpieczeństwo, polewik bywał naprawdę pomocny. Dbał o zboża na polach, chronił je przed chorobami i szkodnikami, a także przed gniewem żywiołów. Dzielił więc z chłopami codzienny znój i miał u nich duży szacunek. On sam niezbyt lubił ludzi. Albo może inaczej, unikał ich towarzystwa. Nie lubił to tych, których uważał za leniwych i zaniedbujących swoje pola. Jeśli przyłapał kogoś na leniuchowaniu, albo co gorsza kogoś, kto był pijany, potrafił bardzo mocno zamącić mu w głowie, aż delikwent gubił się wśród pól, a czasem atakował kogoś takiego i dusił, zwłaszcza tych, którzy szczególnie mu podpadli brakiem chęci do uczciwej pracy. Bo z polewikiem trzeba było dobrze żyć. Wtedy sumiennie opiekował się twoim polem i nie atakował. Odpłacał się też dobrymi zbiorami. Ważne było, żeby podczas żniw pozostawić jeden snopek zboża na zewnątrz do czasu, aż polewik się w nim skryje. Potem taki snopek z honorami należało przenieść do stodoły i tam mógł polewik przeczekać zimę. Jeśli się czegoś takiego nie zrobiło, na pewno można było się spodziewać kiepskich zbiorów w przyszłym roku, o ile nie gorzej. Ale to nie wszystkie demony polne. Na pewno każdy z was słyszał, że licho nie śpi. Ale czym tak naprawdę było licho? Podobnie jak południca, demon ten był nieprzychylnie do ludzi nastawiony. Niektórzy uważali, że licho ciężko dojrzeć, że jest niewidoczne. I być może stąd były nieścisłości w tym, jak tak naprawdę takie licho wygląda. Głównie jednak uważano, że to jest kobieta z jednym okiem. Na co spojrzała tym swoim złowieszczym okiem, to ulegało zniszczeniu. Ten dar destrukcji dotyczył nie tylko przedmiotów, Ale co gorsza, szczęścia i dobrobytu ludzi. Jeśli takie licho zobaczyło, że komuś wiedzie się za dobrze, sprowadzało na niego choroby i nieurodzaje. Taka starucha mogła też spowodować kłopoty w polu czy z bydłem. Po jej wizycie często mogło dojść do pomoru, a czasem zadowalała się drobniejszymi figlami, jak plątaniem grzywy koniom, rozganianiem kur albo łamaniem szczebli w drabinach, żeby ktoś z nich spadł. Czasem szeptała komuś do ucha słowa, które doprowadzały powoli do szaleństwa. Co gorsza, mimo że z wieloma demonami można było w jakiś tam sposób pertraktować albo je przekupić, z lichem tak łatwo nie było. Czasem potrafiła ta starucha przyczepić się do człowieka na wiele lat i wtedy pozostawało jedynie wytrwać, no albo popadało się w szaleństwo. W niektórych regionach mówiło się również, że na polach mogły mieszkać rusałki. One z reguły kojarzone są raczej z wodą, ale rusałki polne były równie piękne co te, które zamieszkiwały zbiorniki wodne. Nosiły chabrowe chusty i przechadzały się po polach, czasem zaś nie zawracały sobie głowy ubraniami i spacerowały nago. Niektórzy uważali, że były pożyteczne i strzegły pola przed stratowaniem na przykład przez bydło albo niesforne dzieci, inni zupełnie im nie ufali, ponieważ uważali, że potrafią być niebezpieczne zwłaszcza dla młodych mężczyzn i tym swoim pięknym wyglądem zwodzą ich, a potem zabijają.